Cześć, z tej strony Zuzia.
Filip?
Zuza?
Uczniowie pierwszego ELO w Tczewie.
W tym roku wzięliśmy udział w Zwolnionych z Teorii i stworzyliśmy Pure Planet Project, naszą odpowiedź na rosnące problemy środowiskowe.
Naszym celem było zwiększenie świadomości ekologicznej wśród ludzi, głównie poprzez edukację.
Przeprowadziliśmy łącznie 25 prelekcji w różnych szkołach, podczas których opowiadaliśmy, jak dbać o naszą planetę na co dzień.
Naszymi prelekcjami dotarliśmy do ponad 1000 uczniów, a dzięki naszym social mediom, takim jak TikTok, Instagram, Facebook i YouTube, dotarliśmy do kilku tysięcy odbiorców.
Nie ograniczaliśmy się tylko do prelekcji. Nasz projekt zaprezentowaliśmy również podczas Dnia Otwartego pierwszego ELO w Tczewie, gdzie mieliśmy swoje stanowisko i opowiadaliśmy gościom o ekologii.
Aby dotrzeć do większej ilości odbiorców, zakupiliśmy własne gadżety, takie jak ulotki i plakaty,
Notesy i długopisy.
piórniki i słoiczki ziołowe,
Koszulki, roll-up i naklejki. Firmami, które nas wspomogły, były GTC Group, ZUOS Tczew, Flex, Greenwood, Ekopil, Honorowy Patronat Prezydenta Miasta Tczewa, VBC oraz SGB.
Dzięki naszym współpracom udało nam się również odwiedzić VBC, firmę w Chojnicach, gdzie dowiedzieliśmy się trochę więcej o produkcji mebli oraz o zastosowaniach ekologicznych w firmie.
O Pure Planet Project można było również usłyszeć w radiu. Stacje, które wspomniały o naszym projekcie, to Radio Głos oraz Radio Tczew. Oprócz radia nasz projekt pojawił się również w gazecie Kurier Tczewski. Nasz projekt nauczył nas bardzo dużo, od pracy zespołowej, przez organizację wydarzeń, aż po komunikację między ludźmi a firmami.
Jesteśmy bardzo dumni z tego, co udało nam się osiągnąć i dziękujemy wszystkim, którzy byli razem z nami podczas tej drogi.
Naklejki, roll-up.
piórniki i długopisy.
W tym roku wzięliśmy udział w Olimpiadzie Pure.
Nasz projekt nauczył nas bardzo dużo.
Nasz projekt nauczył nas bardzo dużo. Od pracy zespołowej.